Jakoś w grudniu czy styczniu postanowiłem wrócić do Battlefielda, tak ogólnie do serii Battlefield. I na początku zainstalowałem Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa na nowo, żeby zobaczyć, co tam się pozmieniało. I byłem zadowolony z faktu, że gra u mnie już działa bez problemów. Poprawiono optymalizację, poprawiono też, mam wrażenie, kod sieciowy, bo nie miałem tak zwanego input laga już w tej produkcji i rubber bandingu, ale jakoś długo, długo nie wytrzymałem. Może wrócę kiedyś, jak już będzie ten system klas wprowadzony. Potem zainstalowałem jeszcze Battlefielda pięć i no też grało się całkiem nieźle, ale dla mnie zawsze gunplay, czyli strzelanie, używanie broni po prostu w piątce było jakieś takie troszeczkę, no nie do końca najlepsze, więc potem zainspirowany, szczerze mówiąc, tweetami paru osób, także z polskiego Twittera, którzy zaczęli wspominać Battlefielda jeden, zainstalowałem Battlefielda jeden, który jest teraz w o wiele lepszym stanie niż na premierę, bo pamiętam, grę tę recenzowałem jeszcze dla Eurogamera i moim jakby jednym z zarzutów było mało kontentu. Teraz jest już wersja ze wszystkimi dodatkami, ze wszystkimi mapami. Ja miałem też wersję premium, bo to jeszcze były chyba wtedy płatne dodatki, prawda? Więc mam absolutnie wszystko. No więc zainstalowałem tego Battlefielda jeden i grywam sobie regularnie od jakichś dwóch miesięcy właśnie w B F jeden. I jestem trochę jakby nie zaskoczony, ale bardzo ciekawie się obserwuje ten taki trend, że jednak ludzie grają cały czas w Battlefielda jeden i go chwalą, mimo że pamiętacie, jak było przed premierą B F jeden, ludzie narzekali na tę grę. Ludzie marudzili, że mamy tutaj jakieś te specjalne bronie takie dziwne, że to, to nie jest pierwsza wojna światowa i tak dalej, i tak dalej. Na pewno, na pewno kojarzycie tę dyskusję, która towarzyszyła premierze Battlefielda pierwszego. Tymczasem to jest naprawdę świetna gra i tym bardziej jak właśnie ogrywam ją po ograniu innych Battlefieldów, to widzę, jak tutaj mi się wszystkie elementy bardziej podobają. Uzbrojenie mi się bardzo podoba, ale jest lepsze moim zdaniem niż w Battlefieldzie pięć, jeżeli chodzi o feeling na przykład strzelania. Mapy wydają się ciekawsze, jakoś lepiej ułożone praktycznie pod każdy tryb, jaki mamy w tej grze. Oprawa do dziś naprawdę trzyma poziom i ta gra wygląda na pececie świetnie cały czas, ale też brzmi fenomenalnie. I to jest ważna rzecz, nad którą trochę chciałem się zatrzymać, bo dopiero jak pograłem tak naprawdę na poważnie, po tej długiej, długiej przerwie jak wróciłem, to sobie uświadomiłem po graniu w Battlefielda pięć na przykład i dwa tysiące czterdzieści dwa, jaką fajną atmosferę buduje audio w Battlefieldzie jeden, jaką taką naprawdę wojenną atmosferę, jakby tego zgiełku i chaosu, której nie ma aż tak bardzo w tych innych Battlefieldach, mam wrażenie, szczególnie na przykład jakieś mapy takie większe, gdzie jest więcej pojazdów i tak dalej i my słyszymy te okrzyki żołnierzy dookoła i właśnie jakieś pojazdy nawet gdzieś, gdzieś w oddali, czy nawet słychać różne pojazdy i rzeczy, których nie ma faktycznie na mapie, tylko to jest taki efekt audio nałożony. To naprawdę buduje fantastycznie klimat w tej grze. Więc Battlefield jeden też mi się bardzo podoba, jeżeli chodzi o właśnie taką atmosferę i taki vibe ogólnie tego, co tu się dzieje na ekranie. I druga rzecz, która też jest dla mnie bardzo ważna, to zdałem sobie sprawę, że Battlefield jeden ma najlepszy system klas, przynajmniej z tych nowych paru Battlefieldów, bo nie mówię o tych starych, prawda? Bo pamiętamy, ktoś z was pamięta Battlefielda dwa i jaki tam był fajny system podziału na klasy? No właśnie. Ale z tych paru ostatnich części mam wrażenie, że Battlefield jeden najbardziej jakby wprowadza i zamyka w konkretną w konkretnej roli nas, kiedy wybierzemy klasę. I to mi się podoba, dla niektórych to może być ograniczeniem, ale biorąc pod uwagę, że w Battlefieldzie tym najnowszym oni wracają do systemu klas właśnie, no to chyba ten brak klas nie podobał się ludziom na dłuższą metę. Natomiast w Battlefieldzie jeden ja właśnie zawsze czułem, że mam idealne narzędzia, żeby robić rolę, którą powinienem robić w danej klasie. Tak jak gram medykiem, to mam idealną broń, żeby właśnie grać na takim no nie za bliskim dystansie, ale też nie być za daleko. Podoba mi się na przykład danie assaultowi klasy tej, tej ofensywnej pistoletów maszynowych, idealnie się sprawdzają. Snajper to jest faktycznie snajper i zwiadowca, który też może skautować teren i tak dalej, i tak dalej. Fenomenalne bronie i karabiny maszynowe ma klasa wsparcia też z, z opcją bycia trochę inżynierem, więc nie wiem, wydaje mi się, że jakoś, że w tym Battlefieldzie to się bardzo udało, jeżeli chodzi właśnie o dobór broni i gadżetów dla każdej klasy i dlatego też ten Battlefield tak mnie jakoś przytrzymał teraz na nowo przy sobie, bo tak jak powiedziałem, podobał mi się też kiedyś, nawet mimo, że tam wymieniałem jakieś wady w mojej recenzji tej premierowej wersji, jeszcze jak miałem tą reckę dla Eurogamera, kiedy to było, Matko Boska, no w każdym razie wystawiłem osiem na dziesięć już wtedy tej grze, więc dla mnie od początku Battlefield jeden nie był złym Battlefieldem, ale teraz jak wróciłem po długiej naprawdę przerwie od grania, bodajże trzyletniej przerwie od grania w tę odsłonę serii, to sobie uświadomiłem, że gra mi się w to lepiej niż w piątkę i lepiej niż w Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa. Naprawdę, coś w tym jest, jeżeli macie na, na pececie tego Battlefielda jeden, to zachęcam, żebyście też sobie przypomnieli, bo cały czas są pełne serwery, bardzo łatwo znaleźć grę, to mnie bardzo cieszy, że gracze właśnie cały czas się bawią w B F jeden, we wszystkich trybach tych głównych, bez problemu, krótko się czeka na mecz, więc to jest na pewno coś wartego uwagi. Tak samo jeżeli na przykład nigdy nie graliście w Battlefielda jeden, bo nie wiem, no może was trochę odrzucił ten setting, że to takie, może się zasugerowaliście tą krytyką, że o, bo to nie jest pierwsza wojna światowa czy coś, jakby to nieważne, dla samego gameplayu, dla, dla tego feelingu, który tu rozgrywka oferuje i dla tego klimatu, moim zdaniem warto dać Battlefieldowi jeden szansę, jeżeli nigdy tego nie zrobiliście. Także to by było na tyle. Taki krótki materiał wspominkowy, bo akurat jeszcze wczoraj miałem taką krótką sesję z tą grą znowu, więc no, dajcie znać, co sądzicie. Czy dla was Battlefield jeden też okazał się lepszy niż myśleliście, że będzie, czy w ogóle już zapomnieliście, że ta odsłona serii istniała i zagrywacie się w jakąś nowszą. Także komentujcie śmiało i do zobaczenia w kolejnych materiałach.